Just crash and burn.
They said to wait for the right time, and I think tonight might just be right. I know you want to do.
Halo, halo. Witam wszystkich serdecznie. Aktualnie zero osób. Mam nadzieję, że mój internet dzisiaj dopomoże. dwadzieścia cztery procent procesora zużyte. Ciekawe, jak to wygląda, bo powiem szczerze, że zmieniłem trochę ustawienia. Lista znajomych zero. Zobaczymy. Czy się w ogóle coś popsuło. Co tam słychać? Aha. Tam siedzę sobie na live, ale o Boże. Game. Git. Zaraz zobaczymy, czy Discord. Wyłącz pięć tysięcy punktów. To jest wydarzenie dzienne, tak? Kurczę. Siema, Krzysztof. Krzysztofie, nie kojarzę cię. Latusek. Krzysztof Latusek, nie kojarzę. Co tam się wydarzyło? Ej, już jesteśmy na końcu. Wow, wow, wow. Tak naprawdę koniec.
Czekajcie, miałem zobaczyć na Discordzie, czy tam ktoś gdzieś gra. Czekajcie, tutaj grają czasami. Przed zapytał się. O, tutaj nie ma nikogo. Mafioza jest u mafioza. Halo? Zmutowany jest.
To jest przystojniak.
Ty, słuchaj, sexy laska, grasz ze mną w Apexa?
Kurde, z taką foką jak ty.
Eee, człowieku.
Kurde, kolbę chapie. Kurde. A Kronos co, nie gra frajer?
A Kronosa nie widziałem.
No bo on siedzi i gra w co innego.
A,
On gra w Path of Exile.
A czyli ten... Y...
No.
Jak to, czekaj, ja to miałem na to nazwę, to jest y, Diablo dla ubogich.
Nie, ja nie wiem, to jest jakaś psibana gierka.
Znaczy nie wiem, no niektórzy to lubią takie gierki.
No ja na przykład takich nie gram. Ja
A ty co grałeś? Czy YouTube'a przeglądałeś?
byłem się na Metinie. I strzelanie na... Co? Co mówisz?
Co robiłeś?
Halo.
Halo, co robiłeś?
Kiedy?
No teraz ogólnie.
Kiedy?
No wczoraj.
No ja muszę Netflixa.
A, na Sixer.
<laughs> Teraz czy wczoraj?
<laughs> Nie no teraz. Ty mnie nie słyszysz teraz?
Słyszę cię.
No. Musiałem cię trochę zgłosić.
Słyszysz mnie?
Słyszę się.
To musisz mieć mnie coraz głośniej?
E, musiałem cię trochę zgłosić.
Po co?
Bo krzyczysz.
Teraz no. Pa, jesteśmy już w tym.
A co to było? W lobby.
Poczekaj, ja sobie jeszcze tylko herbatkę wezmę, zrobię na szybko.
Dobra, spoko, to czekaj, anuluję.
Będę skończyłem.
To pójdę zobaczyć sobie w legendy.
Oko.
Zobaczę, na co mnie stać, na nic. No fajnie. O czym czelby? Dla czterdzieści pięć. Co ja mogę zrobić? O, fajne. A te złote to są legendarne, nie? Tutaj. Ja teraz ostatnio dostałem... O, ta też jest... O, ta jest kozacka. Do A W P. Mm, a. Nie ten, nie ten. Do tego dostałem. Kina legendarnego. Do tego zapierniczmy sobie na przykład... No nie, zawieszka taka nie pasuje. Dyskotekowa też nie. Ej, mam tych zawieszek trochę. Mam zawieszkę chyba z drugiego sezonu. Jakieś dziwne dinozaury.
Słodka bomba. Nie, weźmiemy sobie... Co to jest za broń? Bo ja jestem taki... Aha, bo tu jest zawieszka na to. Ciekawe są zawieszki. Co to jest w ogóle? Pistolety maszynowe. Ten Volt. Ciekawy jest. Nic ciekawego. Wersja fabryczna. Dobra. Power on się strasznie długo naładuje, nie? Na to mam jakiegoś skina w ogóle? Mróz. Nic ciekawego. Dobra, wyposaż. Pompa. Czemu ja tej pompy nie mam? Samotna gwiazda. Już wiadomo, że to bym używał. Co jeszcze mogę sobie? Tutaj. Bo ja muzykę mam wyłączoną w ogóle w tym. Ustawienia. Dźwięk w tle. Dobra. Dalej muzyki nie ma. Nie wiem, co się stało. Grafikę mam w ogóle dobrze ustawioną. Jakość tekstu rozwiązania pamięci wzorowa do powierzchni modeli. Dla każdego wartości. To... Ale to jest V RAM, to jest...
Nie wiem. No i fajnie. No i wszystko. I wszystko. Dobra, nie będziemy nic zmieniać. No, zapisuj, zastosuj. Myszka, czułość. Zmniejszymy tą czułość. A pójdziemy bardziej pod C S A. Ale jestem ciekawy, ile mam tych F P S-ów. Jakby to zrobić? Pewnie w Originie da się to ustawić. Origin? Uh.
Back,
Halo.
I'm back, I'm back.
O, halo, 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 halo.
Cześć skarbie.
Siema. E,
Umyłaś dupę?
nie. Czy tak, po pierwszym daniu.
Nie będzie ja stara. <laughs> A, bo tu ma streama i takie rzeczy.
<laughs>
Oh yeah.
Nie no, spoko, relaks. Nikogo nie ma.
Wiem, lubisz takie rzeczy.
Nikogo nie ma.
No jak nie, teraz ja wbiłem parę.
Pyk, pyk. Ej, wiesz co, patrzę? No nie ma tutaj tego.
Czego?
Żeby wyświetlały się F P S-y podczas grania.
Yy, to chyba jest, ale to w aplikacji masz.
W Steamie. W Steamie jest, a
Nie tylko, tutaj masz jeszcze...
ustawienia aplikacji niech decyduje Origin. Nie wiem.
No ja wiem, bo ja już chyba raz sobie ustawiałem. Ale jak masz kartę graficzną z Nvidia, to Nvidia. To z Nvidia sobie możesz odpalić, wiesz?
Nie, ja mam e, Radeona. M D.
No to chyba też możesz. Alt F cztery, Enter, Enter i wyłączony komputer.
<laughs> O, jest i Michać. To co, gramy?
No, zmieniaj na duo i gramy.
Oh yeah.
Wydaje mi się, że gram jak pro player, nie?
No ty jesteś najlepszy.
Ej, ale dobra, wszystko widać, okej.
Nie wiem, gdzie to jest. Z F P S-ami licznik.
Czekaj, internet trochę za nie mogę. Ale może się poprawi? Dobra, poprawiło się.
Prześwietl licznik F P S. Jest.
Czy mam grać?
Tym, czym chcesz?
Potrzebujesz czegoś? Na pewno się dogadamy.
F P S masz, pokazać ci gdzie?
Wiesz co? Mam za głośno grę.
Screena wyślę. Screena ci wyślę na Discorda.
Poczekaj.
Nie ma to jak chłodna stal w gorący
Dobra.
Najgorsze.
dzień.
Ciebie mam za cicho albo na Discordzie mam- ten. Grę mam za głośno.
No to nie wiem, mi się mikro coś wali, będę musiał chyba znowu sobie kupić.
Teraz moja kolej.
Nie, spoko jest. Tylko ja tutaj za cicho miałem, bo miałem cię na czterdzieści procent. Bo kiedyś gdzieś strasznie dar ryja.
No to mikro
Jestem dowódcą skoku. Już mnie kochacie.
to.
Jestem dowódcą skoku. Szykujcie się.
Dobra, wygrywamy to i pokazujemy Kronosowi, jak się gra.
Jazda! Lecimy tam!
Dokładnie.
Przeciwnik w polu widzenia.
Chodźmy tutaj.
La ba.
Rozumiem.
To czy tutaj czy tutaj?
Masz.
Jezus, wylądowałem nigdzie, tak naprawdę. Mamy towarzystwo, słyszę.
Ostrzeliwuję pozy... Jestem pod ostrzałem. Trochę tu na kostce. Przeładowuję.
Idę do ciebie? Dach?
Leci granat odłamkowy.
Czy gdzie?
Zauważyli mnie.
Nie, obchodzą mnie, tutaj.
Czas podkręcić tempo. Leczę się, osłaniajcie mnie.
Na dole.
Pierwsza krew. Szybko poszło.
Nic nie widzę. Nikogo. Tu jest plecak.
Ła, plecy, plecy.
Leżę.
Przeładowuję. Cel leży.
Go,
Ładuję osłony.
dedły. Nie.
Przeładowuję. Trochę tu na kostce.
Rzucam ci słomka.
Jestem pod ostrzałem!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Od drugiej strony wchodzę.
Nie mam nic do strzelania.
Oni się będą podnosić.
Czekaj, muszę ten dać.
Pora na zakupy.
Amunicji nie mam. Dobra, już.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Jestem u ciebie. Gdzieś jakby za mną szedł.
Gdzieś tam.
Chodźmy tutaj.
Nie wiem, gdzie oni mogą iść.
Wykryłam wroga. Jest niedaleko.
Ja idę tutaj lutować jeszcze. Bo tu
Ja wziąłem sobie trochę amunicji i uciekam stamtąd.
są nielutowane skrzynki.
Ej, nikogo nie zabiłem.
Nowego lidera zabójstw. Dajcie znać, jak go zauważycie.
To?
Tylko ich powaliłem obydwu. Masz fioletowy, widzę. Bo moja postać widzi przez ściany, wiesz o tym?
Ja wiem, wiem.
Jak widzę coś legendarnego albo...
Hełm tutaj.
Tutaj jest
Ja...
Poziom drugi.
trzydzieści trzydzieści repeater. Amunicja do...
Tu masz, jak
Lekka amunicja tutaj.
potrzebujesz.
Lekkie nie, ciężką i elektryczną najwyżej. Zaraz będę miał sklep jak coś. Robimy sobie sklep? Bo mam.
Gdzie on jest?
Sklep otwarty.
No i sobie spadłem
Udotwa.
Mamy minutę do zamknięcia pierścienia.
na łeb.
Jak coś chcecie, to bierzcie.
Coś za snajper się może przyda. Hmm.
Osłona jest.
czterdzieści pięć sekund. Pierścień już nie da... Nie będę się krępować.
Co, tnie?
Ty, bo sklep mi zamknął.
Jedno zacięło, widzę.
Niezły wybór. Masz dobry gust.
No i już nic nie mogę.
Mamy trzydzieści sekund na dotarcie do kolejnego pierścienia. Jak padniesz, nie będę cię niosła.
Abym sobie jeszcze... Możesz wziąć podajnik? Kowadeł
Podajnik czego? Nie mogę już nic wziąć.
złoty? I standardową kolbę?
Nie, nie mogę wziąć nic. Nie, nie mogę, już nic więcej nie mogę. Na dachu są chyba u nas.
A.
dziesięć sekund. Pierścień tuż przed nami.
Co to jest?
Ty, strzelają się.
Gdzieś tam.
Kogoś tam widzę.
Ale nic tam nie widzę. Nie? Dalej? Faktycznie.
Strzelają się tam?
Internetu mam słabo, czekaj.
Na Szczecin?
Za mocno internet co ustawiłem.
A, a są tam. Oni zawsze tu się biją, tu gdzie bokser.
Faktycznie się tnie, za, za szybko internet, Netflix obciąża wszystko. Nic. Dokończę tą giereczkę.
Nie no, ta postać jest do bana.
Leci ołów!
Jest.
Nic nie widzę.
Wroga.
No zajebiście.
Odbezpiecz broń.
What?
Wróg po...
Skąd? Zabija. Ty trzech ich?
A to jest...
Przeładowuję!
Jakim ciulem ich jest?
Nie, dwóch, tylko puścił ten.
Trójka. Ty widziałeś to?
Złamana noga? Mam tu coś, co może pomóc.
To był ten, ten z tymi.
Puścił, hologramy puścił.
Myślałem, że to ich trójka jest. Już bym ich zgłosił na milicję.
Na melycję byś... O, ukończyłem, czekaj. Będę miał legendarny ten, otwieracz. Fioletowe, a nic złotego. Ale ładne, epicki ten.
Nie, ja mam siedemdziesiąt siedem F P S w poczekalni.
To jest rzadkie, ale brzydkie.
Kogo? Nie wiem. F P S mnie tak interesują jak nic. Jak zeszłoroczny śnieg.
Nie wiem, mi tutaj pokazuje, że czasami mi coś przerywa. Spadki F P S-ów.
To przez internet pewnie.
Ta, internet szwankuje.
No byś sobie dał bitrate tysiąc, to by nie było tak.
A jaki ty masz ustawiony? Ale ty masz sześćset internetu, nie?
No ja mam, no ja mam szesnaście tysięcy na O B S-ie.
No, ja ustawiłem sobie cztery dwieście i jest za dużo.
No.
trzy osiemset było ok, ale cztery dwieście to jest za dużo. Teraz nie chcę, nie wiem, że zatrzymywać i tego, czy...
No ja no może streama wyrypać. Albo zacząć sobie nagrywać jak
Dobra, na dzisiaj koniec. Nie ma sensu.